Witajcie w kolejnym odcinku naszych wywiadów Poznaj i pokochaj branżę ślubną. Ludzie, dla których śluby to pasja. Dzisiaj naszym gościem jest Małgorzata Kochanek. Małgorzato, powiedz, czym właściwie się zajmujesz, czym zajmuje się Twoja firma?
Zajmuję się organizacją wesel. Organizujemy wesela kompleksowo i przede wszystkim koordynujemy nasze wesela.
Pierwsze pytanie, które, które właśnie mi się nasuwa, jak to się stało? Jak zaczęłaś w ogóle się tym zajmować?
Miałam robić coś innego. Chciałam prowadzić wypożyczalnię, taką luksusową. Miało to być powiązane z weselami. Zawsze mnie interesowała jakaś taka aranżacja, coś związanego z przyjęciami, tak żeby one przepięknie też wyglądały, ale jakoś nie znajdywałam możliwości na realizację tego. I weszłam na stronę jakiejś polskiej agencji ślubnej. Zobaczyłam, że w Polsce taki zawód istnieje wcześniej, jakoś nawet oglądając film z Jennifer Lopez nie miałam świadomości, że można byłoby to robić w Polsce. I jak yy, przejrzałam tę stronę internetową, e, później zaczęłam szukać innych. Później przejrzałam strony internetowe amerykańskie, brytyjskie, niemieckie i wtedy stwierdziłam, że to jest niemożliwe, że ktoś stworzył zawód specjalnie dla mnie.
Kiedy właśnie nastąpił ten moment? Jak długo się już tym zajmujesz?
Robię to od jedenastu lat. Były różne momenty. Początki były trudne, wtedy było bardzo mało agencji ślubnych w Polsce i ciężko było się przebić z takim pomysłem, wytłumaczyć ludziom, usługodawcom, czym tak naprawdę się zajmuję. Ale udało mi się to wszystko przejść i minęło jedenaście lat i nadal to robię.
Jakie są Twoje najmocniejsze cechy charakteru, które też jakby pomagają Ci odnaleźć się w tej branży?
Jestem bardzo spontaniczna, bardzo pracowita, cierpliwa. Bardzo cenię sobie też u innych uczciwość, sprawiedliwość i też taka jestem. Jest to dla mnie niezwykle ważne i też bardzo lubię z takimi ludźmi pracować. To jest dość istotne dla mnie. Mam też takie cechy przywódcze, które bardzo się przydaje, przydadzą w, w tej pracy, bo muszę zarządzać zespołem ludzi, którzy tak naprawdę nie są moimi pracownikami, ale są współpracownikami, tak? Albo można powiedzieć podwykonawcami, usługodawcami. I, i nie zawsze są też to ludzie, których ja wybieram, tylko czasami są to ludzie, których klient wybrał.
A co właściwie wyróżnia Twoją firmę?
Przede wszystkim skupiam się bardzo na oprawie, czyli bardzo lubię dopracowywać tą część wizualną i dekoracyjną. To jest dla mnie istotne. I to, czego w zasadzie klient jednorazowy nie, nie jest w stanie zweryfikować przed rozpoczęciem współpracy, to na pewno bardzo indywidualne podejście do klienta.
I, i oni bardzo dobrze się z tym czują, e, daję im wolną rękę tam, gdzie trzeba, a tam, gdzie trzeba, doradzę. I myślę, że to jest, do, to jest bardzo istotne.
A jakie są największe wyzwania w pracy konsultanta?
Myślę, że na samym początku to stworzenie sobie bazy usługodawców, zdobycie, wypracowanie sobie szacunku u nich, bo to jednak jest wizytówka, z kim pracujemy, to jak nas później postrzegają nasi klienci. Kolejnym istotnym wyzwaniem na pewno jest sprostanie oczekiwaniom bardzo różnych osobowości. Nasi klienci są bardzo różni, każdy jest inny, pochodzą z różnych państw, kontynentów, więc musimy sprostać ich oczekiwaniom i e, znaleźć złoty środek e, dla każdego, tak żeby było idealnie.
A za co najbardziej cenisz swoją pracę?
Najbardziej lubię poznawać nowych ludzi. To jest najfajniejsze, że jednak mamy do czynienia cały czas z różnymi ludźmi. Poznawanie ich kultur, tak, ich osobowości, ich stylu bycia, to jest niesamowite, ich oczekiwań. Gdy oni nam opowiadają o tym, jak wyglądają wesela u nich, jak to wygląda u nas, to to jest na pewno, to jest na pewno bardzo fajne.
E, Czy śluby i właśnie ta branża, to czym się zajmujesz, to jest dla Ciebie praca tylko, czy też pasja?
To i na pewno jedno i drugie, tak? No bo praca e, daje zarobek, a pasja pozwala na samorealizację. Więc y, na pewno w głównej mierze jest to moja pasja, która pozwala mi zarabiać na życie. E, myślę, że żaden wedding planner nie jest w stanie pracować w tym zawodzie, jeżeli tego nie kocha.
Czy jest jakiś styl, e, na przykład ślubów, który bardziej do Ciebie przemawia, który gdzieś tam się, w którym się bardziej odnajdujesz?
Organizuję wesela w bardzo różnych stylach, naprawdę od rustykalnych po styl glamour, ale myślę, że najbardziej, e, najbardziej lubię takie naturalne, e, naturalne dekoracje. E, bardzo lubię też intensywne kolory, więc to na pewno są dla mnie ulubione wesela, tam gdzie mogłam e, wykorzystać odważne, silne, mocne kolory. Zazwyczaj panny młode chcą e, dekoracje w kolorze białym lub różowym, e, ale bardzo lubię takie, takie, takie odważne realizacje.
Proszę powiedz właśnie jeszcze, jakim jesteś człowiekiem, jakie są Twoje takie codzienne rytuały i w ogóle co lubisz robić poza pracą?
Poza pracą mam ogródek kwiatowy, w którym mam bardzo dużo kwiatów i uwielbiam po prostu w nim pracować, uwielbiam grzebać w ziemi, uwielbiam przesadzać, kupować nowe rośliny, yy, zmieniać aranżacje. Mam ogródek w stylu wiejskim, więc yy, no, pozwala on też na zmienianie, na ulepszanie go każdego roku i myślę, że jeszcze przede mną długa droga, bo jestem początkującym ogrodnikiem. E, lubię też bardzo jeździć konno.
Dawno już tego też nie robiłam, ponieważ mam e, trójkę dzieci, więc trochę trudno jest znaleźć czas na to hobby, ale to jeszcze trochę i na pewno do tego wrócę. Poza tym, tak jak powiedziałam, mam troje dzieci i one też wypełniają dużą część mojego życia. E, Mam męża też, <laughs> więc mąż też wypełnia dużą część mojego życia. Lubię robić dla nich dobroci.
Zastanawiam się właśnie, czy jeszcze właśnie obok tych ślubnych marzeń, o których już wspomniałaś, czy masz jeszcze takie właśnie niezwiązane ze ślubami marzenia do spełnienia?
To na pewno chciałabym się bardzo wyspać. <laughs> Mój synek ma w tej chwili rok i kilka miesięcy. E, najstarsza córka ma sześć lat, więc od dłuższego czasu nie miałam e, możliwości wyspać się tak naprawdę, więc chciałabym się wyspać przynajmniej tak z dwa dni bez, bez przerwy, bez przerwy, czy bez przerywania w nocy powiedzmy. E, na pewno bardzo chciałabym pojechać do Toskanii i o tym już marudzę mojemu mężowi od kilku lat. To jest moje naprawdę takie marzenie, które już jest w zasadzie blisko realizacji, bo mieliśmy w tym roku pojechać, ale y, sytuacja międzynarodowa na to nie pozwoliła. E, chciałabym widzieć Australię i chciałabym zobaczyć Amerykę, ale nie tą Amerykę taką e, zurbanizowaną, tylko chciałabym zobaczyć naturę amerykańską i chyba musiałabym ją przejechać z jednej strony na drugą, ale to też jeszcze się uda.
A jeszcze takie pytanie właśnie, wracając do kwiatów, bo akurat przyznaję, że też je bardzo lubię, to czy masz jakieś swoje ulubione kwiaty?
To zależy od pory roku. Każda pora roku ma swoje, e, swoje piękne kwiaty. Wiosnę bardzo lubię tulipany czerwone. E, później latem na pewno moje róże, te szczególnie. Są moje ulubione, ponieważ one kwitną w zasadzie cały rok i to <laughs> wszystkim je reklamuję i wszystkim polecam. A na jesieni lubię trawy.
Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie informacje, za te, za te tyle wartościowej wiedzy i za bardzo, bardzo miłą atmosferę i zaproszenie w ogóle do, do swojego domu. Za to, że zgodziłaś się wystąpić w naszym projekcie.
Z wielką przyjemnością.
No i to, czego Ci mogę tylko życzyć, no to przede wszystkim realizacji marzeń, realizacji tych wszystkich planów. Mam, mam nadzieję, że się jak najszybciej spełnią. No i aby wszystko tak dalej pięknie wychodziło spod Twoich rąk, jak kwitnie pięknie Twój ogród i, i życzę Ci wszystkiego, co najlepsze.
Dziękuję bardzo. Tobie też.